Cześć, witam wszystkich w kolejnym, w kolejnym filmiku. Paweł to, Paweł to zrobi. Słuchajcie, dzisiaj zgoła odmienna rzecz od tych wszystkich, które robiliśmy wcześniej. Dzisiaj będziemy też coś naprawiać, jak to zwykle bywa, ale zupełnie co innego. Popatrzcie. To to jest czajnik. Słuchajcie, kto z was, kogo, kto z was się nie wkurzał tak naprawdę kupując czajnik? Nieważne za jakie pieniądze. W każdym bądź razie e, trzy miesiące, pół roku czajnik się zepsuł. E, no i co? I, i, i idziemy, kupujemy nowy. Tym bardziej, że słuchajcie, e, dzisiaj strasznie bębnią o ekologii tak naprawdę, że, że, że ekologia, że tu nie możemy palić, tam nie możemy palić, wszystko musimy robić auta elektryczne. A co? A produkują tak naprawdę szajs, który, który nam wciskają i, i, i co? I, i, i kasa, kasa rządzi światem, próbują zarabiać, do tego zarabiać na nas. Także słuchajcie, <clears throat> przynajmniej odrobinę starajmy się tak, nie wiem, może przeciwstawić się trochę temu, temu całemu trendowi i, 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 i no słuchajcie, naprawiajmy, nie wyrzucajmy, naprawiajmy. No, w dzisiejszych czasach tak naprawdę latamy w kosmos tak naprawdę, a nie możemy zrobić głupiego czajnika, który będzie chodził trzy lata czy, czy, czy pięć lat. No, w latach osiemdziesiątych można to było zrobić, dzisiaj nie można. E, dlatego słuchajcie, nie bądźmy trybikami, nie bądźmy e, ludźmi, którzy, nie bądźmy e, ludźmi, którzy się poddają temu całemu systemowi. E, starajmy się jakoś tam w miarę to wszystko ogarniać. Słuchajcie, no zaraz będziemy rozkręcać, będziemy naprawiać, zobaczymy, co się da zrobić. Myślę, że, że nam się znowu coś tam uda. Słuchajcie, tutaj mamy, będziemy to teraz rozkręcać. Słuchajcie, żadne cuda, naprawdę. To jest trzy śrubki, tam jest w środku mechanizm, który łączy to wszystko z, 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 z prądem, który tutaj jest podawany przez, przez to gniazdo. Są blaszki di, di, dimetryczne, di, taki dimetal tak zwany, blaszki, i one jakby na skutek temperatury one tam wyłączają nam lub załączają, zazwyczaj wyłącza to wszystko, nie? E, Dlatego czasem wystarczy odgiąć tą blaszkę leciutko, bo ona już powiedzmy gdzieś tam nie pracuje tak jak trzeba i to wszystko chodzi. E, To wszystko chodzi. E, Ale najczęściej, zaraz Wam pokażę, psują się styki, które są tam po prostu są zrobione z kiepskiego materiału, z kiepskiej blaszki i one po prostu mają się psuć. To jest po prostu, to jest rzecz, która jest najbardziej irytująca w tym wszystkim. One są, one tam stykają, są te styki i one są z kiepskiego materiału. Można by to zrobić z lepszego materiału, no ale po co? Słuchajcie, po co? E, to się ma zepsuć, nie?
I masz iść kupić nowy. E, słuchajcie, są te trzy śrubki. Trzy, trzy ten, odkręcimy. Odkręcimy i już wam zaraz pokażę, co tam jest w środku. <clears throat> Proszę bardzo. Raz, dwa i teraz będzie trzecia. Teraz będzie trzecia. To nam w sumie pięknie schodzi. A tu jeszcze jest woda, żeby nie było. Słuchajcie, że, że to jest jakiś ten. Nie, to było, jest tutaj, to było grzane niedawno, już się zepsuło. Ehm, widzicie? Tu jest, tu jest grzałka. Nie wiem, czy to widać. Tu jest grzałka. O, popatrzcie, jak to się zepsuje, no to rzeczywiście to już nie jest opłacalne. To już, to już raczej się tego nie naprawia, bo to jest zespolone z całym czajnikiem. Ale ten element spokojnie można gdzieś coś jeszcze nad nim popracować. O, tu jest taka blaszka dimetaliczna, e, która, e, która nam e, no, w tym momencie jest tak, że nie wiem, zaraz wam pokażę. Jest tu prąd, jest. O, popatrzcie, w ogóle nie ma reakcji. O, widzicie? W ogóle nie ma reakcji, nic nie świeci. E, dlatego um, ta blaszka jest czasem ten, wystarczy ją odgiąć troszkę do ten, e, do tyłu, ale słuchajcie, tu, tutaj, o proszę bardzo, e, tu są styki. Styki, które powinny, powinny tam ładnie schodzić. Jedne do, o, widzicie? Które powinny się łączyć. Tu i tu. E, tu mamy teraz, teraz trzy śrubki, odkręcimy, wyciągniemy to wszystko i zobaczymy, co się tam, e, co się tam dzieje. No, e, słuchajcie, wykręciliśmy te trzy śrubki. Raz, dwa, trzy, jakby ktoś nie widział. I teraz tak, wyciągamy sobie kabelki. To są kabelki od oświetlenia, tu jest taka dioda, która to oświetla i nam ten. Wyciągamy sobie to. Tu są jeszcze, e, z tym jest taki troszkę, no, że największy problem. O, widać, żeby nie było. O, wyciągamy teraz. Teraz tak, to musimy wyciągnąć, to nam będzie, o. Czyli ten plastik, o, ten plastik, który tu jest tak, odchylamy. Odchylamy go, widzicie, on już jest tu zluzowany. Żadna filozofia tak naprawdę. Żadna filozofia. E, I teraz, i teraz tak, wyciągamy te cyk, jedno i cyk drugie. I cyk drugie. O, mamy. Słuchajcie, mamy.
Ech, to jest osobno, proszę bardzo, to jest osobno. A teraz tu mamy te blaszki, wezmę cieńszy śrubokręt, te blaszki, które tu tam stykają. O, widzicie? Tu jest jedna, jedna i druga. Eee, żeby się do nich dostać, eee, żeby się do nich dostać, słuchajcie, eee, no to coś tam trzeba eee, wymyśleć. Zaraz Wam pokażę. Słuchajcie, mamy ten elemencik, e, który nam tutaj e, nie funkcjonował, tutaj go bolało. E, zobaczcie, ja zrobiłem coś takiego, bo to oczywiście jest zalane. Wszystko jest zalane tu plastikiem, tu, tu nie można się dostać. To jest, zepsuje się, przepali się do wyrzucenia. E, natomiast można trochę tutaj po, pokombinować. Słuchajcie, nie wiem, czy to widać. Hmm, widać czy nie widać? Chyba widać. Tu. Ja to naciąłem boszem delikatnie, żeby się dostać właśnie do tych styków tutaj. O, widzicie? Ja to nacisnę. O, te styki, które tam chodzą. Cyk, cyk, o. I one zazwyczaj się tu nadpalają, tu. Wystarczy, yy, wystarczy wziąć i papierkiem w środku troszkę, taki papierek, byleby był sztywny, trochę je tam, o, widzicie? Cyk, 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 cyk w jedną, yy, w drugą stronę, o, cyk, cyk, cyk. E, I ewentualnie te blaszki, oczywiście, bo to jest jedna blaszka tu z tym, tę blaszkę po prostu troszkę, troszkę podgiąć, tak żeby ona była, tak żeby ona tu miała styk. To jak się naciska, widzicie? O. I się styka ładnie. Cyk, cyk. Z drugiej strony jest to samo, popatrzcie. Schodzi się, schodzi się, cyk, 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 o, cyk, cyk, cyk. To jak będzie przeczyszczone, to mm, jak będzie styk na tych blaszkach, to jest ok. Tu są jeszcze blaszki di, di, mm, dimetaliczne, które, o widzicie, tam są takie bolczyki, o tu, tu, tu. I te bolczyki, one tam chodzą i rozłączają nam te, jak się, jak się woda zagrzeje i ma tą swoją temperaturę, którą trzeba, no to widzicie, o, one się rozłączają. One się odchylają i się rozłączają. E, także ja to już zrobiłem, wyczyściłem. Te blaszki, słuchajcie, one są tutaj tak, tutaj troszkę podgięte, jeszcze je przygniemy, tak żeby nie robiły styku nam tutaj na ten, a jednocześnie, żeby nam łączyły dość dobrze. No. Wiadomo, że one są już tam troszkę nadwyrężone, bo tak jak mówię, materiał jest do kitu, ale jeszcze powiedzmy tą żywotność można go mu przedłużyć, no nie wiem na ile, ale, ale myślę, że to, że, że, że na, nie wiem, rok, dwa, myślę, że spokojnie można to, można. Dobra, słuchajcie, no to y, zaczynamy to składać, ja to zaraz y, y, złożę, potem wam y, tak w tej samej kolejności, popatrzcie. <clears throat> O, zobaczcie, to zakładamy tu, to zakładamy sobie tu, pyk, pyk, to jest tu, to jest, o, to jest tu, ok, widzicie? Cyk, cyk, to chodzi. Tą blaszkę, ten dimetal można troszeczkę, ale troszeczkę, słuchajcie, ale troszeczkę, to ma być, tu musicie z nią tak jak z kobietą, delikatnie i, i ostrożnie, no bo, bo się zepsuje. No. E, także ten, także tutaj mamy. No i co? I będziemy zakładać, słuchajcie. W tej samej kolejności tu mamy, tu mamy e, trzy, trzy śrubki, tu mamy trzy śrubki, zakładamy, e, zakładamy, zakręcamy i zobaczymy, co się będzie działo dalej. No to słuchajcie, załadowałem wody, zalałem wody i włączamy. Zobaczymy, co się będzie działo. E, czy udało mi się, czy mi się nie udało? Zobaczymy, popatrzcie. Cyk, oj, światło już troszkę mrugnęło. Świeci, popatrzcie. I zaczyna chodzić i grzać. Eureka. Także ja wodę? Pewnie. Trochę ciszy. Słyszycie? Zaraz będzie kawka. Już mi się pyzy cieszą. Strasznie lubię coś naprawiać. Jak mi się i, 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 i naprawić. Także słuchajcie. E, udało się, jeszcze raz się nam e, udało coś naprawić, chociaż nie zawsze się udaje. Aczkolwiek tu się teraz udało. E, ja takie rzeczy naprawiam. E, pralka też, mieliśmy, mieliśmy pralkę, która też chciała uciec już na tamten świat. Mm, nie udało się jej, naprawiłem ją. E, wydałem może, nie wiem, e, Programator sto pięćdziesiąt i łożysko pięćdziesiąt, dwieście złotych e, i pralka już praktycznie chodzi dwanaście lat. E, no, także jakby nie udało jej się uciec na tamten świat, powstrzymałem dziada. E, także słuchajcie, zachęcam. E, jeżeli macie tylko jakąś tam smykałkę do naprawiania, macie ochotę, także naprawiajcie, nie wyrzucajcie e, rzeczy, nie dajcie się robić w konia wielkim korporacjom, którzy, które, które, które wciskają nam właśnie takie, delikatnie rzecz mówiąc, nie pierwsze, nie, nie najlepsze rzeczy. Dobra, słuchajcie, to na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do lajkowania i do następnego razu. Hej!